Przełom sprawie Iwony Wieczorek. Ustalenia porażają. Nikt się nie spodziewał. Sensacyjny zwrot akcji sprawie Iwony Wieczorek. Archiwum X dotarło do czegoś, czego nikt się nie spodziewał. Iwona Wieczorek zaginęła 12 lat. Tą głośną sprawą żyje cała Polska od 2010 roku. Choć sprawa stała się niezwykle medialna, do dzisiaj nie udało się ustalić, co tak naprawdę stało feralnej nocy. Wygląda jednak na to, że coś w końcu w tej sprawie drgnęło. Najnowsze informacje dają nadzieję, że w końcu poznamy prawdę. Do głośnego zaginięcia Iwony Wieczorek doszło z nocy z 16 na 17 lipca w Sopocie. 19-letnia wówczas dziewczyna wyszła z klubu po kłótni ze znajomymi. Postanowiła nadmorską promenadą wrócić do domu w Gdańsku, mając do pokonania około 6 kilometrów. Do domu jednak nigdy nie dociera. Co się stało z Iwoną Wieczorek? To pytanie zadaje sobie cała Polska od 12 lat. W sprawę zaangażowane są służby, nawet detektyw Rutkowski i jasnowidz Krzysztof Rutkowski nie dali rady pomóc. Iwona Wieczorek, co się stało feralnej nocy? Chciałabym dowiedzieć się po prostu, co się z nią stało, bez tej wiedzy nie da się żyć, każdy lipiec, każdy początek wakacji są dla mnie bardzo trudne, bo wracają te straszne wspomnienia, mówiła Faktowi zdesperowana mama Iwony. Wolałabym znać najgorszą prawdę, niż odejść z tego świata, nie mając wiedzy o losie mojego dziecka, dodała. Sprawa została umorzona przez prokuraturę w Gdańsku już po półtora roku od jej zaginięcia. Po paru latach jednak śledztwo wznowiono. Zajęło się nią krakowskie Archiwum X. Jak dowiedział się Fakt, śledczy mają ponoć przełomowe ustalenia, z których ogłoszeniem jednak jeszcze się wstrzymują. Iwona Wieczorek, sensacyjne ustalenia śledczych, z uwagi na dobro prowadzonego postępowania nie udzielamy bliższych informacji co do wykonywanych i planowanych czynności procesowych, poinformował Fakt prokurator Karol Borchulski z Prokuratury Krajowej. Tabloid wywęszył jednak, że ustalenia są naprawdę grube. Najnowsze ustalenia śledczych mają rangę takich, których nikt się nie spodziewał. Nie są to jednak wiadomości pozytywne dla bliskich Iwony. Prokuratorzy wciąż jeszcze prowadzą czynności. Ostatnio na przykład mieli pojawić się w domu zaginionej. Ich wyniki mamy poznać w najbliższym czasie, donosi tabloid. Kiedy dokładnie poznamy prawdę o zaginięciu Iwony Wieczorek? Prawdopodobnie dopiero po wakacjach.